Dlaczego doświadczyłeś to, co doświadczyłeś? Co jest jeszcze przed tobą? Patrz do przodu, miej marzenia, to jest klucz. To sobie postaw jako cel życia. Co się dzieje z tym 3600? Słuchajcie, każdy z nas jest w drodze i czasem bardzo trudno jest nam dostrzec wartość chwili, w której jesteśmy. Wracamy do przeszłości, wybiegamy w przyszłość, a wszystko jest gotowe i takie, jakie ma być. Najważniejsze jest tylko, żeby na tej drodze nie stracić tego, co jest nasze prawdziwe. Niestety jest problem. Jak nie stracić czegoś, czego człowiek jeszcze nie odkrył, bo jest po prostu tak zagruzowany. A tam z tyłu jest szpital imienia świętego Jana Pawła II. I tutaj w 2015 roku kręciliśmy serial Pielęgniarki, w którym grałem doktora Szymona. Niesamowita przygoda, pierwsze takie moje, no kolejne już jakieś kroki w aktorstwie.
Znajdujemy się w garderobie. Właśnie dostałem cały mój sprzęt i zaraz kręcimy kolejną scenę. <laughs> I przyznam się, że gdybym rok temu, gdyby ktoś mi rok temu powiedział, że ja będę grał lekarza, gość, który ma problemy z pisownią, czasem nie umie się wysłowić, a do tego jakieś sformułowania typu masy erytrocytarne, no to w ogóle jakiś kosmos, to bym po prostu powiedział, że ma się puknąć w głowę. Także
I dlaczego Wam o tym w ogóle mówię? W 2015 roku właśnie tutaj, do tego szpitala z Warszawy, 5:30 chyba były wyjazdy busami. Przyjeżdżałem, to była jedna z moich takich pierwszych lekcji aktorstwa. Tam jakieś już miałem kroki, no ale to była taka rola, wiecie, nie? Doktor Szymon, jakieś diagnozy robiłem, jakieś badania. Były czasem trudności z tekstem, to były trudne słowa. Wiecie, mi tam 3 razy zdiagnozowali, że jestem cofnięty w rozwoju w 96, 97, że miałem trudności w ogóle w pisanie, jakaś ta literarność, praworęczność, lewooczność, tam jakieś pierdoły. Ale kiedy tu przyjechałem, bo jadę kawałek za Grodzisk i kiedy przyjechałem, przyjeżdżam przez Grodzisk i jest znak szpitala, mówię, kurde, ja to chyba kiedyś pracowałem, poznałem fajnych ludzi, z Pawełkiem, pozdrawiam Pawła, do dzisiaj mam kontakt z oświetleniowcem. Niesamowici, niesamowici ludzie. To jest serial Pielęgniarki, ja grałem tam doktora Szymona. Było czasem trudno z jakimiś takimi określeniami, jakichś chorób, bo normalnie diagnozowałem komuś tam jakiegoś raka, no śmieszne rzeczy były. Jakieś wstrząsy anafilaktyczne były. Ale dlaczego o tym mówię? Właśnie jesteś w jakimś miejscu swojego życia i myślisz, że nic nie osiągnąłeś, że inni mają więcej, że się do niczego nie nadajesz. I najgorsze, co najbardziej zabija, jest to, kiedy myślisz, wszystko najlepsze mam już za sobą. A to jest chyba największy rak. Nigdy nie jest tak, że wszystko najlepsze masz za sobą. Wiele historii ludzkich żyć i istnień, trudne doświadczenia. Kairos z greckiego to jest taki punkt przełomowy. Niekiedy bardzo ciężkie i trudne.
Jakieś wypadki, jakieś zdarzenia w rodzinie. Jesteśmy sumą całych naszych doświadczeń, ale przychodzi taki moment, kiedy zwrotnica się przekłada. Więc najgorsze, co możesz robić, to się po prostu boksować. Że najlepsze już jest za tobą, że w ogóle inni mają lepiej, że ty się do niczego nie nadajesz, że ty nie masz jakiegoś talentu. No nie, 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 nie. Ty go jeszcze nie odkryłeś. A niestety wypadkową jest to, że nas po prostu piłują od samego początku. Nie mówiąc już o przedszkolu, ale idziesz do szkoły, to ty masz zinterpretować wiersz tak, jak myślał sobie na przykład, nie wiem, może Kochanowski, czy jak ktoś pisał treny, siedział pod lipą i on wtedy o tym myślał. I ty masz swoje przemyślenia, ale nie, twoje nie są ważne, bo twoje zdanie nie ma być ważne. Ty masz brać cudze zdanie, swoje okopać, zasypać gruzem i później trudno jest dojść do swojego sedna. Ale na tym to polega. To sobie postaw jako cel życia, żeby odnaleźć ten powód, dlaczego żyjesz, dlaczego jesteś, dlaczego umiesz to, co umiesz, dlaczego doświadczyłeś to, co doświadczyłeś, co jest jeszcze przed tobą. Patrz do przodu, miej marzenia, to jest klucz. Jakkolwiek to się może wydawać czasem banalne, a marzenia, marzenia, znowu zejdź na ziemię. Nie. Właśnie cały świat chce, żebyś twardo stąpał po ziemi. A zobacz, co oni z nami robią. Zobacz, co się teraz dzieje. Podwyżki stóp. Z raty 2,5, w której było 1200 spłaty kapitału. Mam znajomych, którzy mają 3900 i 300 zł jest kapitału. To co się dzieje z tym 3600? Kto to bierze? Ci wszyscy z wartościami, tak, te firmy. Zacznij, postaw sobie za cel, żeby odkopać to, dlaczego tutaj jesteś. I nikt nie wie, ile nam jeszcze zostało od ciebie. Więc przestań się mazać, bierz z przeszłości to, co cię wzmacnia, swoje doświadczenia i z odwagą, bo dzisiaj to jest czas odwagi. Ruszaj po swoje. Ale żeby to zrobić, musisz najpierw odkryć w sobie, co cię tak naprawdę kręci, co w tobie wzbudza emocje i wyjść z życia pisanego przez innych.